Panie Mietku, możemy zaczynać atak na Chiny? Możemy. Musimy to zrobić. Musimy. Po prostu musimy. Trochę się boję, ale musimy. Musimy to zrobić. Rakiety wystartują za 3, 2, 1 i startują. Zrobiliśmy. Rakiety poszły w tamtą stronę. Zaraz uderzą. Muszą uderzyć. Chyba zaraz uderzą. 3 i nie wybuchają. Co się stało? Chyba nie wybuchną. Wybuchło. Panie Mietku? Żyje pan. Dobrze. Wystrzeliliśmy rakietę na Chiny. Jest dobrze.